Marian z Pcimia był zwykłym facetem. Lubił schabowe, nie ufał nikomu, kto nie jadł ogórków kiszonych i uważał, że najlepszym wynalazkiem ludzkości jest ciepły kapcie. Jego życie zmieniło się pewnego dnia, kiedy w piwnicy po dziadku znalazł kasetę V H S z napisem „Nie oglądać, grozi P R L-em”. Ale Marian, jak to Marian pomyślał, co mi tam, najwyżej będzie Zenek Martyniuk w wersji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Włączył kasetę i ekran zaczął migać, a z głośników poleciał hymn P Z P R w wersji disco polo. Po chwili świat zadrżał. Ściany zaczęły się ruszać, a Marian zobaczył dziwne postacie w dresach Adidasa i z musztardą Winiary w rękach. To byli zombie P R L-u. Nie, nie zżerali mózgów. Zamiast tego pytali wszystkich, masz może kartki na mięso? Albo gdzie jest Peweks? Jeden z nich próbował zapłacić dolarem za flaszkę żubrówki. Marian wiedział jedno, musi ich powstrzymać, zanim cały kraj znowu zacznie słuchać kombi i ustawiać się w kolejce po ocet. Trzy tysiące znaków. Zombie nie czekali. Wpadli do najbliższej Biedronki i zaczęli robić rozpierduchę. Zamiast nowoczesnych zakupów przez aplikację, rzucali się na regały z konserwami i krzyczeli, to było za Gierka. Jeden z nich próbował odpalić kartę lojalnościową do sklepu Ruch z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Marian, uzbrojony w mop, trzy paczki kabanosów i wiarę w wolność, wkroczył do akcji. Pomagała mu Genowefa, sąsiadka z parteru, która twierdziła, że ma doświadczenie, bo walczyła kiedyś z teściową o ostatniego pączka w Lidlu. Walka była zacięta. Pierogi latały po całej Biedronce. Jeden zombie został unieszkodliwiony przez rzucenie w niego butelką sosu czosnkowego z promocji. W końcu Marian zrozumiał. Zombie mają słabość do reliktów P R L-u. Wystarczy pokazać im magnetofon Kasprzak i zaczynają tańczyć pogo. Plan był prosty. Zwabić ich do Muzeum P R L-u w Nowej Hucie. Ale jak tam dotrzeć, kiedy cała Małopolska jest już pełna zombie śpiewających Nie płacz Ewka? Marian, Genowefa i ich świeżo zwerbowany zespół ocalałych, w tym hipster z Warszawy, który uznał zombie za retro vibe, wsiedli do Starego Jelcza. Nazywali go Zombibus. Trasa prowadziła przez Radom, gdzie zombie wciąż protestowali z transparentami Więcej octu, Kielce, które wyglądały dokładnie tak samo jak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, i przez Warszawę, gdzie Pałac Kultury zaczął przemawiać jak Gierek. W Lublinie musieli stoczyć walkę z zombie milicjantem, który domagał się legitymacji i groził mandatem za brak czapki. W końcu dotarli do Muzeum P R L-u, gdzie Marian odpalił największą broń. Telewizor Rubin z przemówieniem Jaruzelskiego. Zombie zamarli.
Zaczęli powtarzać. Towarzysze, sytuacja jest trudna, ale stabilna. Plan działał, ale wtedy pojawił się on, największy z zombie, legendarny, złoty, ubrany w garnitur. Miał w ręce kartonowe opakowanie po proszku Dwart i mówił tylko jedno słowo. Balcerowicz. To nie był zwykły zombie. To był Balcerobot trzy tysiące, połączenie P R L-u i reformy gospodarczej. Strzelał monetami dwadzieścia tysięcy złotych przed denominacją i mówił w niezrozumiałym ekonomicznym żargonie. Marian, mimo strachu, wiedział, że nie może się poddać. Przypomniał sobie słowa dziadka. Jak ci P R L zagraża, przypomnij mu o inflacji. I tak zrobił. Krzyknął. Dwieście milionów złotych za jedną bułkę. Tego chcesz? Balcerobot zawahał się. W tym czasie Genowefa rzuciła w niego kasetą magnetofonową z bajmem. Balcerobot krzyknął. To nie mój datunek! I eksplodował, zostawiając po sobie tylko paragon z Peweksu. Zombie zaczęli się rozpływać. Muzyka disco polo zamieniła się w ciszę, a Marian padł na kolana i powiedział: Polska znowu wolna. Po wszystkim Marian stał się bohaterem. Zaprosili go do Pytania na śniadanie, gdzie nie rozumiał połowy pytań. Dostał medal od prezydenta i honorowy zapas pierogów na rok. W Pcimiu zbudowano mu pomnik, Marian w klapkach, z mopem w ręku i z napisem Zwyciężył P R L mopem. Zombie zniknęły, a Polska znowu była wolna, przynajmniej do momentu, kiedy ktoś znowu włączy stary magnetowid. A kaseta? Marian ją spalił, ale nie zauważył, że Genowefa zostawiła sobie jedną na pamiątkę. I tak kończy się historia, która mogła wydarzyć się tylko w Polsce, kraju, gdzie nawet zombie boją się porządnej gospodyni z Pcimia.